Słucham.
No witam Andrzej, Piotrek. Jak tam minęła 30 godzina marszu i jak tam wygląda sprawa?
No trochę później wstaliśmy niż planowaliśmy, bo wstajemy o pierwszej. Przesunęliśmy czas wstania, właśnie się obudziliśmy.
<laughs>
Przygotowujemy się do marszu. Też jest z nami. Dotarł z jakimś opóźnieniem koło godziny, ale dotarł. Zgubił młodego, młody się wycofał, także idzie, doszedł sam. No i co, no i ruszamy.
Kto się wycofał?
Słucham?
Kto się wycofał?
No ten młody, który Leszek szedł tam za nami ciągnął, nie?
Aha, aha.
Młody nie dociągnął, gdzieś się wycofał, nie? I także dotarliśmy tylko w piątkę. Jesteśmy właśnie w piątkę, no właśnie przed chwilą się
Aha, czyli już się zespoliliście.
Słucham?
Zespoliliście się już.
No, teraz jesteśmy wszyscy razem, nie?
Tak, tak, tak.
Także ruszamy i będziemy próbować walczyć, nie? Mamy 18,5 godziny gdzieś na przejście. Powinno nam się udać, nie?
A jak tam nogi? Tradycyjne kiwaczki Leszek robi?
No, cały czas, no wiesz. No, jakby Leszek nie kiwał się, <laughs> byłoby coś nie chore albo nie tak. Wiesz, trochę odcisków się porobiło, nie znam groźnie, więc podejrzewam, że dojdziemy. No, ale ten, no. Zobaczymy.
No dobra, w takim razie jak wstajecie teraz i ruszacie w trasę, no to myślę, że gdzieś tam rano się dzwonimy po godzinie 6 pewnie i zobaczymy, jak tam wam idzie i w którym miejscu jesteście.
No powinniśmy być koło 6 już na okraju. Myślę. Ale to jest moje ten życzenie w tej chwili, nie? Albo tuż przed okrajem.
A będziecie się wspinali na Śnieżkę, bo to ten element zawsze był taki dowolny, że można było, a nie było to konieczne.
Wspinamy się, ale tylko do drogi jubileuszowej, schodzimy drogą jubileuszową, w związku z tym, że szlak ten, ten serpentyna na Śnieżkę z drugiej strony jest zamknięta, bo jest w remoncie, więc Śnieżkę dzisiaj w tym roku omijamy.
No dobra, w takim razie zbierajcie się. Mięśnie niech się wam tam dobrze rozgrzeją. <laughs> Pozdrawiaj wszystkich. Podziękuj Leszkowi, że tam w tle się przebił. Chyba że Leszek chce nam coś powiedzieć ciekawego, to niech...
Znaczy, tak nogi smaruję, Nic ciekawego nie będzie mówił.
<laughs> A pęcherze ma poprzebijane nitkami? <laughs>
Słucham?
A pęcherze ma poprzebijane nitkami?
Nie, nie ma, bo nie ma pęcherzy, no kurde, nie podoba się pęcherzy, jestem oburzony jego postawą, no ale <laughs> okazuje się, że jak sobie teraz jak posmarowaliśmy na wieczór nogi, to okazuje się, że za bardzo pęcherzy nie dorobiliśmy się jakoś specjalnie, a już wieczorem wyglądało, że mogą być.
O, no to niesamowite.
Ale są miejsca osłabione, także mogą w każdej chwili wyskoczyć.
Aha. W takim razie wszystkiego dobrego do rana. Myślę, że parę minut po szóstej się zdzwonimy, jeżeli wszystko będzie tak możliwe. No i zobaczymy, jakie macie postępy. Obyście już byli za okrajem. Na razie wszystkiego dobrego. Cześć.
No, na razie.